Cześć. Chciałbym się z Wami podzielić wrażeniami z pierwszego kontaktu z pistoletem H K P trzydzieści. Ale zacznę od początku. Łukasz postanowił nabyć broń do ochrony osobistej. Z założenia miał to być kompakt z polimerowym szkieletem i koniecznie kurkowy. Tak więc Łukasz skierował swoją uwagę na popularny, dobry i tani pistolet czeskiego producenta C Z P zero siedem. Ale kiedy zobaczył w sklepie H K P trzydzieści, zachwyciła go jakość wykonania i doskonała ergonomia. Wprawdzie cena wyższa o tysiąc pięćset złotych od Cześki działała odrobinę jak zimny prysznic, ale ostatecznie z uwagi na leworęczność Łukasza wybór był oczywisty. H K ma zdublowane manipulatory po lewej i prawej stronie szkieletu. Łukasz stał się więc szczęśliwym posiadaczem H K P trzydzieści. Przyznam się, że był to mój pierwszy bliski kontakt z Henkiem, to znaczy z pistoletem H K. Więc korciło mnie, żeby go rozebrać i zajrzeć do wnętrza. Jakie było moje zdziwienie, kiedy w polimerowym szkielecie H K nie dostrzegłem metalowych wkładek, tak zwanych wodzideł. Jak to możliwe, by metalowy zamek poruszał się bezpośrednio po polimerowym szkielecie? Dopiero wnikliwe oględziny i ostukiwanie całego szkieletu nożem do otwierania korespondencji zakończyło się sukcesem. Jednak są. Małe, czarne, ledwie widoczne. Moją uwagę zwróciło też urządzenie powrotne zakończone metalową końcówką, przechwytującą cofającą się po wystrzale lufę. Poza tym wszystko było jak w innych znanych mi pistoletach. Postanowiliśmy z Łukaszem sprawdzić Henka w akcji. Tak więc w piątkowe popołudnie pojechaliśmy na strzelnicę. Tu nieprzyjemnie zaskoczyło nas ładowanie magazynków. Twarde sprężyny już od pierwszego naboju powodowały, że trzeba było użyć znacznej siły. Trzeba dodać, że nabywca otrzymuje pistolet w eleganckiej walizeczce. W zestawie są dwa magazynki, ale niestety nie ma szczotki, ani wyciora, ani szybkoładowacza do magazynków. Pomimo że producent przewidział dla niego miejsce w walizeczce. Magazynki naładowane, strzelamy. Przyrządy celownicze wyraźne, z trzema kropkami widocznymi także w ciemności. Palec na spust, broń wycelowana, ciągnę, ciągnę, ciągnę. Spust długi, jakby gumowy, mogłoby być lepiej, a jest gorzej niż w moim Glocku, choć tu muszę zaznaczyć, że Glock przeszedł już modyfikację spustu.
Pięć strzałów i wypinam magazynek, ale gdzie ten przycisk? Zamiast zwolnić magazynek, zrzuciłem zamek. Dźwignia zrzutu zamka jest taka duża, że sprowokowała mnie do naciśnięcia. Muszę przyznać, że po każdej pięciostrzałowej serii gubiłem się, nie mogąc kciukiem ręki strzelającej zwolnić magazynka. Nie jest to w żadnym razie wada tego pistoletu, po prostu trzeba się przyzwyczaić do dźwigienki w kabłąku spustowym. To trochę tak jak ktoś jeżdżący autem z manualną skrzynią biegów przesiada się do auta ze skrzynią automatyczną. Podsumujmy. H K P trzydzieści to kompaktowy pistolet przeznaczony dla policji, służb i do ochrony osobistej. Nowoczesny, dobrze wykonany i wystarczająco celny. Zalety? Ma ich wiele. Przede wszystkim wzorowa ergonomia, bardzo dobre materiały, z których jest wykonany, poligonalna lufa kuta na zimno, bardzo dobre przyrządy celownicze. Ma też dwie wady. Długi gumowaty spust i twarde sprężyny magazynków. Aha, i mógłby być tańszy. Pozdrawiam Was i do zobaczenia na strzelnicy.